Przed Tobą bardzo lekka walizka z kolekcji PC Ultra Light, wykonana z trwałego tworzywa, policarbonu, który jest zarówno bardzo wytrzymały, jak i elastyczny. Ultralekka walizka posiada gumowe wykończenie zabezpieczające, 4 podwójne łożyskowane kółka wykonane z tworzywa ABS, dopasowaną do dłoni trzystopniową teleskopową rączkę z blokadą. Ten model jest wyposażony w zamek z systemem TSA, bardzo przydatnym w przypadku rewizji bagażu przez służby celne. TSA pozwala na bezinwazyjne otwarcie walizki oraz jej ponowne zamknięcie bez uszkodzenia zamka. Przy zmianie kodu ustaw zamek na fabrycznej kombinacji 000. Wciśnij przycisk resetujący, a następnie ustaw nową kombinację cyfr, używając pokręteł. Naciśnij przycisk w kierunku wskazanym przez strzałkę do momentu usłyszenia kliknięcia. Zapamiętaj kombinację cyfr, a w razie potrzeby zmień kod ponownie. Spakowaną i zaszyfrowaną walizkę podpisz na identyfikatorze, aby bez problemu odróżnić ją od innych. W kolekcji PC Ultra Light dostępne są 3 rozmiary walizek oraz kosmetyczka, którą możesz przymocować do aluminiowej rączki. Pozostałe akcesoria bagażowe Wittchen znajdziesz na wittchen.com. Bezpiecznej podróży!